I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Heroesów piątych. Nie pamiętam, żebym tu skończył. O, może mi się wydaje. Jak widzicie, no, możemy odbić New Post teoretycznie, a możemy lecieć za chwilę wklepać Godrykowi, więc prawdopodobnie po prostu za chwilę polecimy wklepać Godrykowi, bo no cóż, w ciągu miesiąca trzeba odbić amulet. Um, a powiedzmy, że nie jestem wielkim fanem tego. Znaczy ja bym, odbiłbym to tak po prawdzie. Już mam wrażenie, że to będzie ciężka bitwa. Z racji na to, że... A, tu jeszcze w ogóle kolega jeździ. A, Mahir jest na wyzwaniu. Kurwa. To chwila. Bo może jednak nie, to jakby... Może jednak... Może jednak dorekrutujmy po prostu jednostki i idźmy mu wklepać. Mogę coś zwerbować? Tak średnio bym powiedział, tak średnio. Mam machiny? Mam machiny. To w takim razie jeszcze jeden tydzień pozbierajmy jednostki. Bo nie mam jakoś ochoty się bić, kurwa, z Godrykiem. Eee, o, kostuchy można wymienić na jakiś Banshee i tak dalej. Eee, aha. Myślę, że się po prostu przehandlujemy. Siłę Godryka przyjęły kopalnię, chuj z tym. To ona mnie interesuje w tym momencie. Teraz to ja nie potrzebuję nic. Niech sobie magowie mają to miasto. Tydzień lwa. Nie mam siarki. Dobra, rozumiem. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Trzy tygodnie. Z Godrykiem jest średni. Dobra, no lećmy, po prostu, próbujmy, bo to nie ma na co czekać. Nie będę tego siłowo próbował. W sumie mogłem sobie zostawić.
Eee, plus jeden atak, plus dwa. Wiedza bohater. A, rudy. Ja wolę siłę czarów. No i dobra, podchodzimy do oblężenia. Miejmy nadzieję, że się uda. Nie wygląda to aż tak źle. Tak po prawdzie. Jedziemy sobie. Troszkę. A idź. Szczęście, dobra. Rajd użył Godryk, nie ma problemu. Przypierdzielimy im skowytem na dzień dobry. Nie wiem, czy to coś zmieni. No tak dużo nie zmieni. Ajdź. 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 Szczęście mi rozpyrkał. No właśnie. Użyjmy szału na... Ona jest daleko. Kto jest w miarę blisko? Mak jest blisko. Pyk. Może być ciężko w sumie pokonać. Jak ten, to się po prostu okopiemy, no. Nic na to nie poradzimy. Dobra, trzeba ich lać grupową wrażliwością. Dobra, rozpadła się cała.
Dobra, oni tak mnie leją z pełnej. Pstryk. On mnie teraz nie trafi, a jednak mnie trafi. Ten zginął. Jakaś Rakshasha jest, która biegnie. Przypierdolimy im wrażliwością jeszcze. Co jest kurwa poza planszę pierdolną? Ty no bez przesady kurwa. Ty no kurwa nie róbmy jaj. Ale się uleczyli. Ty no co to kurwa było? Kolejny poszedł na minus. Oj, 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 spacyfikowano mnie. Dobra. Rzucimy Dezo na ciebie. Wywalisz go w ogóle na strzałce prawie prostej. On będzie musiał do mnie wyjść. Dobrze. Godryk ma dosyć silne te statystyki. Ajdź. Dobra, trzeba ciskać w nich po prostu. Spowolnienie na Rakszaszę. Pstryk. Kurwa, co on robi? Tutaj. Rakshasha ma Dezo. I ma brak od kontrataku. No i zaczyna to źle wyglądać po prostu. Trzeba ich pacyfikować. Pstryk. Kurwa, jak on ze szczęściem mnie tu będzie bił, to się źle skończy. Rozpieprzy nas chyba ten Godryk. Regeneracją rzucił. <clears throat> Wbijamy mu osłabienie kolejne. Trzeba go do zera. Dużo ma ataku. Poszedł. Kurwa, co on mi robi? Dobra, no to jest chyba nie do wygrania. Przynajmniej nie w tym momencie. No, jak on se zarzucił. Dobra. Tu są w ogóle jakieś... Jak to jest kurwa niski? Nie, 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 nie. To nie jest niski. No zacznijmy od tego. Rota alchemika to... No i teraz on jedzie do mnie? Patrz, i on leci do mnie, kurwa. A i on jedzie. I mi zabierze. Nie, nie zabierze mi. He. No to ja wolę go wyjaśnić, jak się w zamku będę bronił. No i on ucieka, dobra. Jak on spierdziela, to spoko. No jednak się chyba skończy na tym, że trzeba będzie przezimować, wyprzedać w ogóle wszystko, żeby móc ulepszyć. Och. Przecież dostałem jakąś jednostkę rtęci, to... Pyk. Uda nam się nawet je ulepszyć. Dwa tygodnie do potrójnego zaćmienia.
A czemu nie mogę? Tam dużo potrzebuję surowców. Szkoda, szkoda. Ale zawsze będę mógł je jeszcze ulepszyć w tym. <clears throat> To już jednak jest jakaś, że tak powiem, armia. Uff, mam wrażenie, że skalowanie poziomu źle jakoś pokazuje, bo kurwa to na pewno nie jest niski, nie? Ale jest średni, ale jak jest średni, to jest inna sprawa. To jest wampirzy lord. Dobra, czegoś mi brakuje. Smoka mi brakuje. No ale smoków to raczej w tej misji nie uświadczymy. Pół odcinka, kurwa, ja tracę go na tym, że nie mogę przejść tej misji. Super. To jest to, to jest to właśnie. Do samego końca po prostu trzeba to łapnąć. Dobra, i został tydzień do tego zaćmienia, więc tak, skupujemy. siedem dni, ja wiem. Spokojnie, patrz. Pstryk, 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 pstryk. Oj. Teraz. I z tego punktu trzeba będzie tam przelecieć. Dobra, lecimy. Pstryk. Kurwa, powinienem zapisać, nie? On będzie jechał teraz w zamek. Ale mnie on nie interesuje w tym momencie chyba. O! Leć tu. No i tak już więcej nie wyrekrutuję, więc to jest oficjalnie max, co mogę zrobić. Nowy cel, zdobądź miasto. Okej. Dobra, on będzie biegał. I tak, zdobywam to, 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 to. I wchodzę w nim na średnim. Kurwa, i dalej jest problem, że to jest średni, nie? Ale dobra, mam trochę lepiej armię zrobioną.
Tu trzeba od razu wejść. Dobra, pstryk. To mnie tam trochę postrzela. Fajnie, że kurwo, kurwo. Jakie mam czary? Rozkład. Ile ten rozkład? dwieście osiemdziesiąt. Szkoda, że tego wózka tak nie zniszczyło. Pyk. Patrz kurwa, dalej nic. Dobra, zdjęci. Tu podlatujemy. Rajd rzuci pewnie. Mój skowyt tutaj nic nie da. Trzeba grupową wrażliwością go od razu siekać. Zaklęcie odparte. To jest ciekawe. Dobra, trochę lepiej odparcia wchodzą. Już jak trzeba ten wózek napierdalać też. On będzie tu jechał do mnie. Ale to nie jest problem. Zdefuję. Na szczęście to oczywiście. On mu szczęście wklepał, ale ja ich robię jeszcze wrażliwością. Napierdalam ich po prostu. Pstryk. Dobra. Tu jest ich trzech. Co on ma? Koło fortuny, rajd, szczęście żołnierza. Zabieraj mu to. Czyścimy kolegę. Tu. O! To ciekawe, że używa słowa światła. Podejdzie? Nie, piorunki. Patrz. O kurwa. Kolego. Ale już się wpierdolił. Trzeba ten. Dobra, zbijamy go. Ten jest na proste i nie jest na proste, ale go bijemy. trzydzieści, to nie problem.
Dobrze, jeszcze z, ze szczęściem. Ten tu co prawda klepie, ale ja go szybciutko walę na łeb. I teraz wejdą kolejne oddziały Godrykowi. Przychodzi anioł w ogóle. Wskrzesza kurwa Rakszaszę. I co, nie ma więcej oddziałów? Gryfy były jakieś. Wali mnie jeszcze chłop słowem światła. Niedużo robi, nie? Ale jest denerwujące. Patrzcie, no nie mogę kurwa zbić tej jednej Rakszaszy. I teraz przyszło to. Dobra, yy... Szybko jest walony. Kurwa, co to jest za armia, ty? Ile on ma many? dwadzieścia cztery, to już dużo sobie nie porzuca. To jest moment, w którym trzeba chyba do przodu jechać. Grupowa wrażliwość. Może tu? W sumie. Otwarte, niedobrze. Dobra, to zniszczone. Podlecz się mocno. Ten poleci w górę? Nie. Dobra, uleczył się. Ten mi wiedzie w niego. I to bardzo boli. Przyspieszył anioła. Anioł mnie zeruje teraz. Kurwa, co tu się dzieje? Ale oni wszyscy się ustawili w jednym miejscu. Super. Kurwa, zaklęcie odparte. Um, zbijamy go. Jakieś przyspieszenia daje. No to jego przyspieszenia tak po prawdzie. Zbijmy mu go. Ajajajajajajajaj. Nie podoba mi się to! Minus dwóch. No może by się tak przycofać. Minus. Stać mnie na jeszcze jedno? Nie. To wrzucamy... Opętanie duszy, nie wiem. Z tobą. On tu do mnie nie doleci. Dawaj mi manę. Kurwa mać. Ty, czemu on tak dużo oddziałów nagle ma? Przecież to nie jest ten. Ty, bo to będzie nie do wygrania, kurwa. No, trochę nie róbmy se żartów, nie? Pstryk. Dawaj manę. Pudło. Zbijaj go. Ten wiedzie mi zbije.
dziewiętnaście aniołów. Kurwa, stu sześćdziesięciu zombiaków, ty. Co się dzieje w tej misji? O ja pierdolę. Ty no. To aż tylu oddziałów, to bez przesady, ja nie miałem kurwa tylu aniołów. Kurwa. Co teraz? <laughs> Skowiec Banshee? Nic mi to nie da, bo on miał tak zajebiście wysokie morale. To jest ruch zmarnowany. Chyba żeby te, wtedy w pułapki inwestować po prostu, bo on będzie musiał, nie? Dobra, to myślę, że sobie zrobię cięcie do momentu, aż, żeby was kurwa nie zanudzać czterema walkami pod rząd. Ja sobie zrobię cięcie do momentu, aż wrócę jakby do tego stanu i coś wykombinuję, także widzimy się za chwilę. Mam w tym momencie osiem szczęścia, kurwa. Ja rozumiem, że jest limit pięć, ale mam osiem. I on mnie napierdala jak burą sukę po prostu. Jestem, kurwa, niemiłosiernie prany. Nie wiem, co się dzieje. I nie mogę sobie za bardzo z tym poradzić. Mnie napierdala słowem światła, kurwa, nic mi nie może zrobić. Ten sprzątnięty, ten duszek. Zbierzmy go po prostu, żeby go sprać. Mis. Pół szczęścia, dobra. I to jest moment. Pyk. Dobra, niech on sobie wskrzesza coś. Rozumiem, on hita nie dostał, tak? Skąd zemstą mi przypierdolił. Co jest, kurwa? Spierdolił. Nie muszę się przebijać przez tą armię, o co chodzi? Na pewno to jest jakaś pułapka. Ja, kurwa, nie wierzę w takie zbiegi okoliczności do chuja.
Godryku, dzięki temu amuletowi twój król wróci i chciałby cię widzieć u swego boku.
Nie wiem, co wróci, ale król, którego znałem, jest już poza naszym zasięgiem.
Godryku! Obiecałeś coś Nikolajowi. Wypełnij obietnicę lub stań się krzywoprzysiężcą.
W głębi serca nie uważam tego za słuszne, bez względu na przysięgę.
Straż, weźcie ser Godryka i zakujcie go w kajdanki.
Kto wie, jakie spiski może uknuć z jego uporem i mściwością. Nie można mu ufać żywemu.
Nie mogę, Markalu. Wiernie służył Imperium przez wiele lat. Oszczędzę go przez wzgląd na to.
Miejmy nadzieję, że nie doczekasz dnia, w którym tego pożałujesz.
Udało się. Nie wiem jakim kurwa chujem on spierdolił z tego pola bitwy. Ale faktem jest to, że wygrana. Jakby nie jest to chwalebne zwycięstwo. Kampania była kurwa porażką. Ja pierdolę. Ale dobra, no dziękuję wam za oglądanie. Oczywiście nagranie, nagrywanie włączyłem w połowie bitwy, bo nie spodziewałem się, że nie wiem, chciałem moment, w którym już będą posiłki wchodzić. No to włączyłem sobie przed chwilę. Także jak ja byłem Revix, wy byliście wy. No i życzę wam miłego dnia.